A ja teraz nie mogę grać. No bo wiesz co, nagrywam. Hejka, ogólnie jestem u Kasi Roblox. Znaczy, jak to miałaś? Holly?
Holly.
Ale ciebie znają jako Kanie, Kasia ty. Kasia Roblox, więc jestem z Kasią Roblox. Mogę ci dotąd pokazać tylko? A ja siebie też pokażę.
No dobra.
Tutaj sobie siedzi Kasia, a ja tutaj. I piszcie.
Widzicie, jak ja wyglądam? Pomocy, ratunku. Co to do jasnej?
A mogę grać na twoim telefonie?
Nie. Bo mi czas zużyjesz.
Bo nie mogę. Co?
Bo mi czas zużyjesz.
Aha, że muszę teraz tak trzymać telefon. Pomogę ci do...
No to nie wiem, no to u mnie będziemy robić live, to będziesz na swoim.
Dobra, no to na